It's clear this place is barely functioning as a chicken factory.
Dobra. Dobra, jeden jest. Tutaj też powinien być.
Remember, there are multiple
Super, na cały głos. Tylko jeszcze musi się udać no, zrobienie tego na cicho.
processes. This is it. Good luck.
Good luck, dzięki.
Look in my eyes, what do you see? The cult of personality.
Przy okazji gorąco zachęcam do wspierania kanału. A tutaj łapcie kilku aktywnych wspierających. Serdeczne dla nich przekazujemy pozdrowienia. Hello, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z G T A Online, a dzisiaj jest ze mną ja sam. Tak, odcinek solo, więc pomyślałem, że zrobię u siebie misję od Vincenta i dotarłem do miejsca, gdzie robię już napad na Cluckin' Bella, ale żeby się czymś różnił, to chciałem zrobić go na cicho. Całkowicie. I żeby był na cicho, to w sumie musicie zrobić wcześniejszą misję bez bycia wykrytym. Czyli misja z Desorozor... Nieważne.
How you doing in that box?
Okej, zaczynamy.
Under the circumstances, your customary silence is a little concerning.
Teraz wchodzimy na cicho i nie damy się zauważyć i wszystko zrobimy sobie na cicho.
Should I have added aero? Cluck twice if you're in trouble. Okay, good. Now remember, when you burst out of that crate, you'll be in the heart of that operation.
Myślę, że będzie super.
How you choose to use the element of surprise is up to you.
Będzie super. Tylko jeszcze musi się udać no, zrobienie tego na cicho.
This is it. Good luck.
Good luck, dzięki. Ale ja ładny. Dobra.
To punch fatal holes in the hull of this operation, we need to leave with two things, their product and their cash. To clarify, steal it all. Don't forget the extra equipment you sourced if you feel something else will be more effective. I've bribed some friends in the Department of Sanitation to leave it in the dumpster to the rear of the factory.
Ja bym chciał się skradać. A, dobrze. Co ja tu mogę zabrać? Nie, tego nie chcę. Tu jest chyba pancerz. Nie, nic nie chcemy zmieniać. Jest to dobrze tak jak jest.
Do zajumania wszyscy. Mam nadzieję, że mnie nie słyszą. <laughs> Idziemy do przodu. No nie. No bez jaj!
I got one ear on the comms. They're coming for you.
Ich tu tyle było. I się alarm włączył.
The key card you acquired should grant you access to restricted areas in the factory, including the basement.
Spoko, tylko po co w ogóle jest to, żeby naciskać E, żeby wejść? Nie możesz z automatu połączyć? Masakra, dobra. Pytanie, bo ja czy ja chcę w ogóle dalej to robić?
Once you got eyes on the product, don't hold back.
Chciałem to na cicho wjechać i zrobić na cicho i pokazać wszystko na cicho. Dobra, zaczynamy jeszcze raz. Tym razem się uda. Na spokojnie to rozegrać. Tak myślę. Okej, ten już do mnie zaczął strzelać, ale udało się. Przynajmniej na tą chwilę. Nie słyszę żadnego alarmu. Pytanie, czy oni tu jeszcze wrócą, bo chętnie bym się pozbył ich stąd na tą chwilę. Zapraszam.
The key card you acquired should grant you access to restricted areas in the factory, including the basement.
No dobra, wchodzimy. Ale tu też musimy być cicho. Więc tym razem powinno się udać.
I cannot believe I'm saying this, but grab as much cocaine as you can carry.
Przepraszam was, panowie. Musimy tutaj zabrać fajne rzeczy. Szkoda, że ten pasek nie ładuje się tak jak zawsze przy napadach w G T A.
Jakbym mówił za mało, to nie zwracacie na to uwagi, bo się za bardzo skupiam na tym, żeby się nie dać wykryć. Bo chcę to na cicho po prostu sobie przejść. Raz chociaż, a potem można już na głośno. Ogólnie jest też premia, ale na przygotowania razy dwa. Finał napadu i tak płaci jak płaci, więc nawet to, że czy go robicie na łatwym, czy na trudnym, czy na normalnym, nie ma znaczenia, bo i tak dostajecie pół miliona tylko. Więc wiecie. Chyba może w R P jest różnica, czyli punktach do levelu, ale kto na to teraz i tak zwraca uwagę, jak i tak wszyscy wolą tutaj hajs z G T A trzepać. Dobra, opuszczamy ten magazyn. Bym nie trafił na jakieś ziutko, co tam stoją. Okej, ten jeden jest tu. O, tam ktoś idzie. On tutaj idzie? Halo, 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 gdzie pan idzie?
It's clear this place is barely functioning as a chicken factory.
Dobra.
One would assume they'd have more Cluckin' Bell staff to keep up appearances, but I underestimated just how bold criminals can be once they have the police in their pocket.
Tutaj mamy do przykładania, tutaj wbijamy do drugiego magazynu, gdzie musimy znaleźć paczuszkę. Proszę się położyć. Witam pana. Proszę się położyć. Gdzie jest ten łom? O, tutaj. Dziękuję. N C P N C może w tej. Oby była w tej. Ej, dobra, zapiszemy razem. To dobrze, bo nie musimy sprawdzać tamtych. <laughs> I idziemy do przodu. Jak to jeszcze? Dwie paczki będę miał? No jak to tak? No dobra, skoro jeszcze mi każą. I tutaj nie ma. I tak muszę przeszukać wszystkie. Żal. Ale może będzie kosa. Kosa do C S A dwa. Ale raczej nie. Dobra, czyli jak zawsze będzie w ostatniej. Because to, to jest prank. No i mamy. Ale w takiej dużej skrzyni taka mała paczka. Ciekawe, ile ta paczka jest warta w sumie. Dobra, wychodzimy.
Okay, this is target. You know what to do.
Tak, musimy udać się do biura, wcześniej znaleźć klucze do tego biura i dalej nie dać się wykryć. Taki jest plan. Tamten gdzieś idzie.
We need to get the safe codes off their computer system, so you're gonna need to access the office.
Should be a key.
Domu.
But if you're prepared for a fight, then by all means, shoot that handle.
Tak, tylko gdzie ten klucz? Ej, tu są jakieś klucze. Mamy klucze do biura. No bierz, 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 bo cię zaraz zaskoczy ktoś. Tutaj chłop leży, ale ten nie reaguje, rozumiem. Dobra. Udajemy się do biura. Wiem, że mogę przestrzelić klamkę, aczkolwiek... Czy jest to konieczne? Jeśli chcemy być na głośno, to tak.
Connect to the computer to initialize the hack.
Ale jak jesteśmy na cicho, to po prostu bądźmy cicho. Z racji definicji. E...
I read up on how to use the hacking device so we didn't end up unexpectedly fucked once we made it to this point.
Myślę, że tu już nikogo nie ma, więc sobie mogę zhakować tak na spokojnie wszystko.
All you have to do is find where the signal is the strongest. If the device is showing blue, you're headed in the right direction. Red, you're not. Once it's caught the connection, find the next one.
Dobra, jeden jest. Tutaj też powinien być.
Remember, there are multiple connections. You'll need to hack each one before you have the code.
Mhm, mhm. No to chyba powinien być gdzieś tu ten komputer jeszcze. Czyli ten. Tak, to jeszcze jeden. I tamten nie był? Chyba nie. To gdzieś jest jeszcze jeden komputer, gdzieś trochę dalej chyba. Chyba pobiegnijmy. A, teraz ten, a wcześniej nie było, okej. Tutaj mam kod, safe code siedem dwa pięć dziewięć dziewięćdziesiąt.
Okay, that should have done it. Have you received the safe code?
siedem dwa pięć dziewięć dziewięćdziesiąt, okej. Dzień dobry. siedem dwa było.
The code to the safe should be on the hacking device.
siedem dwa. Okej. A jak mogę przerzucić? Okej, tak mogę przerzucić. siedem dwa pięć dziewięć było jeszcze, dobra. Lecimy, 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 lecimy. Ciągle na cicho. I dziewięćdziesiąt. Jest open. Mamy to.
All right, we got what we came for.
Opuszczamy fabrykę Cluckin' Bella.
Okay, I'm listening to the radio, and it sounds like that safe triggered some alarm. They're shutting down most of the roads leading away from the factory. Fortunately, we're one step ahead of them. The getaway car should be right where you left it.
Super, czyli że mogę iść, ale jak coś to szukają mnie tutaj, rozumiem.
The getaway vehicle is still in the garage Where you left it.
O, prawie, prawie nie dostałem. Prawie nie dostał on główki. Dobra. Idzie z jakiś stajniony gostek, dobra. Uciekamy oczywiście Canisem Terminusem. Robiłem przygotowania i chciałem sobie wziąć trzy auta. Miałem trzy auta, ale jak dostarczałem trzecie, to mnie zajumali i po restarcie okazało się, że mam tylko jedno, więc sobie zakończyłem na tym Canisie. I tak uważam.
Then stay under the radar all the way back to lockup. Two hands on the wheel, follow traffic laws, and don't let anyone follow you.
Rozumiem. Uciekamy tędy. Bo będzie fajnie. Tylko czemu tam stoi jakiś policjant na drodze? A czemu ja pojechałem tak superowo mm, brzydko? Dobra. Gubię już policję w sumie. Ten jaki helikopter się stąd ruszy? Tak będzie stał. I sterczał mi nad głową. No, zgub się. Dobra, wziął i zawrócił. Myślę, że pojedziemy tędy, ale chyba będziemy musieli zajumać tego policjanta, co tam jest. Super, na cały głos. Spadamy po torach. Po torach jest wszędzie dobrze. Mamy dziewięć kilosów do przejechania. Dostajemy pół miliona, ale chyba za pierwszy raz jak to ukończymy, to jest jeszcze dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Ale musimy to zrobić jako przywódca, więc też fajnie w sumie. Okej, zaczynają mi mrugać, wjeżdżamy do toru. Nikt normalnie nie jeździ po torach, one też prowadzą do miasta. Więc myślę, że sobie poradzimy.
Dobra, moi drodzy, jesteśmy już w drodze do skrytki Vincenta.
My stomach's growling. It's most assuredly the thought of two number nines.
O.
That delicious deep-fried meat paste makes me weak.
Two number nine. Ej, czuję nawiązanie. No, jesteśmy już na miejscu. Z tego co wiem, w tym podejściu, jeśli je dobrze ukończymy, to jest inna cutscenka. I lecimy, dostarczamy. No ej, auto nie chce jechać już tak szybko. Dobra, mamy to. No way, to nie miało być tak.
Excellent work. Mission accomplished. Now to the vital matter of payment. As I'm sure you can appreciate, there are certain transactions I can't be party to as an officer of the law.
Czy to, że zrestartowałem? Czy to, że zrestartowałem sobie <laughs> akcję ma znaczenie?
And if I've learned anything from my consociates on the L S P D, it's how to look the other way.
Dziwne. Ale u Bachusa też na przykład nie zaliczyło, więc... Nie wiem, nie wiem. No way, miało go tu nie być.
Now remember, as far as I'm concerned, you can hit that factory as often as you'd like. As long as you're giving me reasons to keep looking the other way, I'm happy. As you can see from my choice of transportation, my fortunes at the L S P D are also improving.
Hmm.
Just got these babies in, fresh off the line. <laughs> Guess who picked one up? Until next time, illustrious associate.
No załapałeś się, no i nie ma się co popisywać, też taki mam. I będę sobie mógł stuningować. Misja zaliczono. Ale nie tak jakbym chciał. Pół miliona, dzięki. No więc co, my słyszymy się w następnym, a ja... Dzięki bardzo za obejrzenie do końca, a teraz pooglądaj inne moje materiały. Pozdro i miłego dnia.